Pokój i dobro. Pozdrawiam wszystkich uczestników Golgoty Młodych. Właśnie czytam Pisma Świętego Franciszka. Książeczka, w której są zawarte wszystkie teksty, które napisał święty Franciszek. I w tych tekstach możemy dowiedzieć się wspaniałej rzeczy, jak jemu udało się zmienić własne życie. I gdy rozważam życie świętego Franciszka, zastanawiam się, co by było, gdyby Franciszek się nie nawrócił. Jak by wyglądało jego życie, gdyby nie poddał się tej transformacji Bożej. Może wyglądałby jak ten pan tutaj spoglądający na nas z tego obrazu. Widać, że jest to rycerz, jakiś wyżej postawiony wojskowy. I może Franciszek właśnie tak by wyglądał i takie życie by prowadził. A jednak znamy go z obrazów jako człowieka ubogiego, jako człowieka w starym, obdartym habicie, ale za to z przejmującym spojrzeniem. Zapraszam wszystkich ludzi, którzy chcą wyglądać o wiele lepiej niż ten człowiek z obrazu, którzy chcą doświadczyć piękna życia, którzy chcą zmienić swoje życie na lepsze, właśnie na Golgotę Młodych 24 sierpnia bieżącego roku. Zapraszamy Was, aby poddać się Bożej transformacji. Do zobaczenia.